Witam wszystkich bardzo serdecznie. Na wstępie chciałam wszystkim podziękować za łapki w górę i subskrypcję. Będę robiła czytanie na nowy rok 2021 dla znaków ognistych, dla barana, lwa i strzelca. Będę korzystała z trzech talii, z talii Millennium Thoth Tarot, Tarot Illuminati i Thelema Tarot. Wyciągnę po jednej karcie z wielkich arkan i będą to tematy, które mogą ciągnąć się przez dłuższy czas roku, mogą także przekraczać ten 2021 rok oraz jedną kartę z małych arkan i kart dworskich. I będą to tematy, z którymi będzie można się szybciej rozprawić, ale też będą wymagały Waszej uwagi. Wyciągnę jeszcze po jednej karcie dla każdego ze znaków ognistych z talii proś, a będzie Ci dane. Takie dopowiedzenie. I zaczynamy. Zaczynamy od barana i zobaczymy, jaki właśnie ważny taki temat tutaj pokaże się dla barana. Oczywiście karty były wcześniej tasowane, ale jeszcze przetasujemy. Taki właśnie długo działający, który będzie po prostu potrzebował dłuższego czasu do rozprawienia się z nim. Może już ten temat już się ciągnie też. No dobrze, wystarczy. I to będzie jedna karta. Na razie nie będziemy odsłaniać. I jedną kartę z kart dworskich i małych arkan. Czytanie oczywiście podzieliłam na znaki ogniste, ziemskie, powietrzne i wodne. No właśnie dlatego, żeby każdy znak po prostu miał całą talię, żeby można z całej talii wybierać dla każdego znaku. Dobrze, i tu mamy z małych arkan. Dobrze, odkładamy.
I zobaczmy, jaki temat taki dłużej działający. Mamy tutaj sprawiedliwość, czyli może właśnie tematy związane z tym, jak widzicie tą sprawiedliwość, jakie ona przynosi owoce tak naprawdę, to znaczy owoce, wasze działania, jakie przynoszą, jak ona po prostu okazuje się w waszym życiu, ta sprawiedliwość. Bo oczywiście to jest związane z naszymi działaniami, tak? Nie zawsze ta sprawiedliwość, która do nas przychodzi zwrotnie, satysfakcjonuje nas, tak? Podoba się nam. No nieraz ona przychodzi w takiej formie, na którą nie jesteśmy przygotowani. Albo w innych obszarach, tak? Że z góry sobie coś tam zakładamy i wyobrażamy sobie, jak powinna ta sprawiedliwość, jak to powinno wyglądać, w jakiej formie powinna do nas przyjść. I tutaj właśnie no, może być taka rozbieżność, tak, że ona przychodzi trochę w innej formie. Ważne jest oczywiście, tak jak powiedziałam, ważne są działania, więc zwróćcie uwagę, jak działacie, żeby właśnie do Was później zwrotnie przychodziła ta sprawiedliwość w takiej formie, żeby była jak najmniej dla Was zaskakująca, tak? Żeby była taka właśnie pozytywna. Też bardzo ważne, myślę, że może być właśnie w tym 2021 roku dla Was, żeby może też właśnie rozprawić się z jakimiś osobami. Może nie ma tej równowagi, ponieważ sprawiedliwość też dąży do równowagi w życiu waszym może osobistym. Może trzeba się właśnie tym tematom przyjrzeć. Więc tutaj jest no, taka poważna w sumie bardzo energia, ale tak jak mówiłam, no, każdy z nas inaczej ją widzi. Więc też trzeba na to zwrócić uwagę.
Że tak, że po prostu to, jak my ją widzimy, nie zawsze musi być to takie same, tak samo nie muszą widzieć tego inne osoby. One mogą tą sprawiedliwość widzieć w zupełnie inny sposób i też trzeba właśnie zwrócić na to uwagę, tak? Że każdy z nas jest inny. Ale jest tutaj dużo właśnie takiej poważnej, poważnej energii i tak jak mówię, no żeby zwrócić właśnie uwagę, czy jest równowaga w waszym życiu. I jeżeli właśnie nie ma jej, to żeby się po prostu nią zająć. I tak jak mówię, no, żeby doprowadzić może do jakiejś równowagi w życiu, no to potrzeba też czasu. Może zostanie, tak jak mówię, też wymierzona ta sprawiedliwość, tak? Może się czegoś doczekacie. Może też to dotyczyć jakichś spraw sądowych. Ale no, myślę, że tutaj są szanse właśnie na wyjaśnienie, na dojście do tej równowagi w tym 2021 roku. Więc taką mamy tutaj tą długo działającą energię. Natomiast z małych arkan i kart dworskich mamy Królową Mieczy, czyli właśnie karta taka decyzyjna. Będzie trzeba może właśnie podejmować jakieś decyzje. To już nie jest jakaś długo działająca energia, więc tym bardziej zwróćcie uwagę na tą sprawiedliwość, żeby później przyszło do Was to, żebyście nie byli tak bardzo po prostu zaskoczeni, żeby te Wasze jakieś decyzje były naprawdę przemyślane i dojrzałe. Żebyście później nie bali się, nie mieli lęku, w jakiej formie właśnie przyjdzie zwrotnie do Was ta sprawiedliwość, tak? W jakiej formie przyjdzie. Więc jeżeli będziecie jakieś decyzje podejmować, ważne decyzje, i tak jak mówię, to są energie bardziej, to są krótko działające, czyli może właśnie w przeciągu tego 2021 roku być taki czas, że będziecie musieli właśnie podjąć jakąś ważną decyzję, może też odcięcia się od kogoś, od czegoś, postawienia też jakichś swoich granic, Więc wtedy po prostu no, należy zrobić to w taki sposób przemyślany bardzo i dojrzały, ale też tutaj jest ta królowa, więc też ona no, nie jest pozbawiona też uczuć. Więc też na te właśnie emocjonalne sprawy też może zwróćcie uwagę przy właśnie, czy przy osądzaniu kogoś, czy jakiejś sytuacji, no to żeby też było trochę tych, chociaż trochę tych uczuć. I tak jak mówię, no, pamiętajcie, że te decyzje, które właśnie podejmiecie, no później będą miały swoje konsekwencje. Więc tak tutaj u Was wygląda, bardzo poważnie, ale też możecie, tak jak powiedziałam, dojść w 2021 roku do równowagi, więc w sumie to bardzo piękna jest tutaj energia dla byków. Coś może tutaj właśnie się fajnie zmienić dla Was pozytywnie. I tak jak mówię, będzie jakiś temat ważny, istotny, to żeby podejść bardzo, bardzo dojrzale, ale też z taką odrobiną właśnie też uczuć, żeby ta królowa nie była właśnie pozbawiona tych uczuć. Teraz będę wylosowała kartę dla lwów stali. O, już tu jakaś wypadła, ale nie odwróciła się, to włożymy z powrotem. Stali Illuminati. I jeszcze na koniec po jednej karcie, tak jak powiedziałam, stali proś, a będzie Ci dane. Dobrze. I jedna karta z Wielkich Arkan. I jeszcze jedna karta z kart dworskich i małych arkan. O, wyskoczyły, ale nie będziemy patrzeć. Dobrze. Dobrze. I jedna karta. Proszę. Dla byków. Zobaczymy, na co byki mają zwrócić uwagę. I tak, z Wielkich Arkan, proszę bardzo. Także mamy tą sprawiedliwość, czyli tutaj tak jak u baranków, no właśnie te tematy właśnie związane Z równowagą właśnie w Waszym życiu. Na to będzie trzeba zwrócić baczną uwagę, więc no, tak jak tutaj mówiłam, no, zwracajcie także uwagę na swoje działania, tak? Ponieważ one są związane też z tą sprawiedliwością. Może to już przyjdzie do Was ta sprawiedliwość, może już jakieś działania wcześniej były podjęte i ona w tym 2021 roku może tutaj się coś wyrównać. Może ona po prostu przyjść do Was, przyjść owoce tych Waszych działań tutaj w postaci właśnie tej sprawiedliwości. No ważne jest, tak jak mówię, no, jak tam zadziałaliście, czy jak zadziałacie, ponieważ to mówię, no to są takie energie długo działające, więc to już mogło się coś, jakiś proces wcześniej rozpocząć, on może też, tak jak powiedziałam, wykraczać poza ten 2021 rok, ale też tu się pokazuje właśnie tak poważnie, ale też tak jak tu mówiłam, że no macie też szansę, że dojdziecie właśnie do jakiejś równowagi, coś się po prostu rozwiąże. Ale też starajcie się być sprawiedliwi w osądzie innych osób, żeby też po prostu komuś krzywdy nie zrobić, bo tak jak powiedziałam, ta sprawiedliwość jest bardzo, nasza taka sprawiedliwość jest bardzo subiektywna i to później co do nas przyjdzie, no to może być różne, bardzo może się różnić od tego, czego tak naprawdę, w jakiej my formie byśmy ją widzieli, tak? Więc tutaj mogą być też takie niespodzianki, bym powiedziała. I zobaczymy, co jeszcze tutaj jest z małych arkan. Mamy 8 buław, więc może być dużo ruchu, dużo zmian w jakimś właśnie momencie waszego życia. Może się dużo właśnie zadziać. Może właśnie z tym czasem jest związana ta sprawiedliwość. Jakieś informacje może do Was po prostu przyjdą ważne. Może też narodzić się w Was jakieś takie duże ciśnienie do działania. Więc też może ten 2021 rok przynieść Wam dużo takich, dużo, dużo zmian, dużo, dużo tutaj może być ruchu. Więc no, myślę, że to może być bardzo ciekawy rok, więc tak jak mówię, no, zwróćcie też właśnie uwagę na te swoje właśnie działania albo... Och, przepraszam bardzo. Bardzo przepraszam za telefon. Więc tak jak mówiłam, no, może być po prostu dużo ruchu, dużo ciśnienia, więc zwracajcie właśnie uwagę, jeżeli właśnie jeszcze jakichś działań nie poczyniliście i to po prostu właśnie tutaj będzie się coś działo, to miejcie na uwadze, że później to do Was po prostu wróci w jakiejś tam formie. Nie w koniecznie takiej, jaką sobie po prostu zakładacie. A natomiast jeżeli już zadziałaliście wcześniej i coś się będzie właśnie wyjaśniało, jakieś informacje będą przychodziły, będzie właśnie jakieś takie większe ciśnienie w Waszym życiu, większy ruch, to też bądźcie właśnie na to przygotowani. Teraz wybiorę jedną kartę z talii Thelema dla strzelców. I zobaczymy, co tutaj dla strzelców z Wielkich Arkan będzie chciało się pokazać. Specjalnie właśnie wybrałam trzy talie, żeby każdy znak miał po prostu wybór wszystkich właśnie kart z talii. I proszę bardzo, no właśnie tutaj się dzięki temu poprawiły. Wypadł rydwan i się odwrócił, niech on zostanie, ale jeszcze wybiorę jedną kartę. Tu mamy cesarza. Dobrze. I z małych arkan. Z małych arkan i z kart dworskich. Jakieś takie pomniejsze, ale bardzo ważne też tematy, z którymi będzie można się po prostu szybko rozprawić. I mamy sześć mieczy. Dobrze. Super. Więc tak. Mamy tu tego cesarza, czyli nowe struktury, podejmowanie ważnych decyzji, branie odpowiedzialności za swoje życie, więc to jest bardzo ważne. Właśnie tworzenie tego swojego cesarstwa. I tutaj też wypadła Wam jeszcze karta rydwanu, czyli też może tutaj dużo się u Was dziać, tak? Ale też te działania właśnie, żeby ruszyć tym rydwanem, to pamiętajcie, że musicie się w sobie też zintegrować, tak? Żeby nie było wielu pomysłów, żeby nie było po prostu, żeby te konie nie ciągnęły w różną stronę, tak? Więc tutaj na to zwróćcie uwagę, żeby ta wasza myśl, właśnie wasze działania były w takim jednym kierunku, tak? Żeby właśnie ruszyć tym rydwanem i wtedy wydaje mi się, że będzie Wam Łatwo zapanować właśnie nad swoim właśnie życiem, nad tworzeniem granic, zasad, więc też bardzo taki tutaj, bardzo poważnie się tutaj u Was też pokazuje. Więc tak jak patrzę u Was tutaj znaki ogniste, no może się tutaj dużo, dużo zadziać i dużo, dużo poważnych zmian może tutaj nastąpić właśnie w tym 2021 roku. Ale tak jak powiedziałam, no, ważne jest też to, żeby strukturyzując sobie te nowe jakieś ramy, żeby być spójnym w tym po prostu i żeby brać za to odpowiedzialność, tak? Z małych tutaj arkan będzie przejście właśnie na te już spokojniejsze wody, więc właśnie może być ten moment takiego już wytchnienia, odpoczynku, ominięcia jakichś kłopotów. Jeżeli właśnie jakiś niepokój właśnie w Was jest, to macie szansę właśnie to z tym się uporać. Może właśnie za pomocą tworzenia tych nowych struktur, nowych zasad. I tak jak mówię, no musicie się w sobie zintegrować, tak? Żeby Was prowadził ten jeden taki wewnętrzny głos. I wtedy macie właśnie duże szanse, że przyjdzie ten moment właśnie tego uspokojenia, wyciszenia i na te spokojniejsze wody myślę, że uda Wam się przepłynąć, tak? Uspokoić to wszystko. Więc bardzo fajne, macie tutaj takie poważne znaki ogniste, to czytanie. Dużo się dzieje, dużo decyzji, też dużo ruchu jest tak naprawdę, więc no, bardzo, bardzo ciekawie się tu u Was pokazuje. Więc myślę, że będzie to dobry, dobry rok dla Was wszystkich. Jeszcze po jednej karcie dla każdego znaku. Tu mamy tak. Tylko ja wiem, co jest dla mnie właściwe. No myślę, że coś w tym jest. Jeśli zapamiętasz, że wszystko, o co się prosi, jest dane, jak wspaniałym i właściwym dla Ciebie stanie się dokonywanie wyborów wyłącznie dla Ciebie, dla wszechświata obsługującego Cię bez pośredników działających w Twoim imieniu. Sam zawsze wiesz, co w danym momencie jest dla Ciebie najlepsze. Bardzo pięknie, nie oglądajcie się na innych, sami wiecie, co jest dla Was dobre.
Ważne, żeby właśnie z tą energią taką tej królowej mieczy, żeby to były dojrzałe decyzje. Mogą być właśnie jakieś takie zdecydowane cięcia. Też miejcie na uwadze to, że może po prostu to, że różne później w różnej formie może ta sprawiedliwość do Was przyjść. I to też ważne jest, żeby zdawać sobie z tego właśnie sprawę, żeby nie być zaskoczonym. I teraz jedna karta dla byków. Proszę bardzo. Też bardzo piękna. Jestem twórcą i odbiorcą wibracji. No myślę, że przy takim właśnie dużym ciśnieniu, pędzie to jest bardzo ważne, żeby też mieć to na uwadze. No i później właśnie te efekty, tak? Żeby nie być, tak jak powiedziałam wcześniej tutaj, także nie być zaskoczonym. W każdym momencie nadajesz bardzo charakterystyczny, wibracyjny sygnał, który jest zrozumiały, na których nadchodzi odpowiedź. I nagle Twoje obecne i przyszłe warunki życia zaczynają się zmieniać w odpowiedzi na sygnał, który emitujesz. Cały wszechświat jest w tej chwili wstrząsany tym, co przekazujesz. No więc bardzo ważne jest też tutaj właśnie to, co przekazujecie, bo tak jak mówię, no tutaj ta sprawiedliwość, później to wszystko do Was wróci, więc miejcie to na uwadze. I jeszcze jedna karta dla strzelca. I tutaj będziemy mieć tak. Bardzo pięknie, też do tych 6 mieczy. Dobre samopoczucie leży w naturze mojego ciała. Proszę. Nie musisz mieć pozytywnych myśli o swoim ciele, ale nie możesz też myśleć o nim negatywnie. Jeśli pomyślisz już niczego złego o swoim ciele, jeśli nie pomyślisz niczego złego o swoim ciele, a zamiast tego będziesz myślał przyjemne myśli, twe ciało zagłębi się w naturalnym, dobrym samopoczuciu. No myślę, że takie dobre myślenie właśnie też o swoim ciele, o swojej cielesności na pewno jest wsparciem. I to się przekłada na inne sfery życia. Jak się dobrze czujemy właśnie w swoim ciele, to wszystko nam się też lepiej jakoś układa i wtedy możemy tą swoją energię, uwagę przekierunkować właśnie na rzeczy bardzo istotne, a nie po prostu zamartwiając się i szukaniem jakichś tam właśnie negatywnych rzeczy w sobie, tak? Żeby one nie przesłaniały właśnie jakichś ważnych tematów, żeby się nie skupiać na przykład na swoim zbytnio wyglądzie, tak? Więc w ten sposób tutaj bym to widziała. Tak wygląda czytanie dla znaków ognistych na nowy rok, 2021 rok. Tak jak powiedziałam, tematy, na które warto zwrócić uwagę. Oczywiście, jak Wam się podobało, dajcie łapki w górę i subskrybujcie kanał. A ja wszystkim dziękuję za uwagę. Hej!